Dobra, ja zakładam słuchaweczki i próbujemy wygrać.
Bober kurwa. Let them kill you, let them kill you, bro. It's okay.
Kurwa. Tak, bez szans. Też bym się w ogóle herbaty napił, ale nie chce mi się już robić. I ogólnie znowu kurwa train. Wczoraj też train nagrałem. Tak to nikt nie gra, a przyjdzie co do czego, to kurwa...
Shift, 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 do it. Open, open, Ivy, open, Ivy, go, go.
Dobranoc! Ten pierwszy frag to na tym. Pierwszy frag troszkę na... Na farcie, ale najważniejsze, że zabiłem. Jaką zupkę? Będziesz zupkę chińską jeść? Gubi, gubi. A.
Side, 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 side.
Tu jest jeden. Kurwa. Nie znam tych, nie znam miejscówek tutaj. To smacznego. Kompletnie nie wiem, jak info gadać, bo no, tak mówię, nie znam miejscówek po nazwie.
Hot dog, watch out.
No i zajebiście. A też nie wiem, czy to jest mapa Tero, czy C T. Nie wiem, gdzie się lepiej gra. Przegrywam i tu, i tu. Ale sądzę, że tak, zagramy sobie jednego. Jeden meczyk. Zagram sobie jeden meczyk. Nie będę sam w domu, to pójdę na Syberię, żeby na, żeby na YouTube'a sobie to nagrać.
Wait for the smoke.
Gdzie on może być, Fajfus? Nie dydłem, nie dydłem. Bardzo dobrze. Broń zachowana. Jeszcze tam ubił. No dobrze, dobrze. Na razie meczek się fajnie zapowiada. Zobaczymy później. Ostatnio też się fajnie zapowiadał i kurwa na terenie przegrałem. Ale tak se paluchy porozwalałem. Nie wiem co to. To już po tym meczu na pewno idziemy na Sybery. No i nice. Gość to cztery fragi zrobił. Ogólnie wczoraj sobie grałem właśnie też Faceity i trafiłem na czterech Polaków. I grało się zajebiście, bo rzadko kiedy kurwa tak, z Polakami mi się tak fajnie gra. Jestem i mam herbatkę, no i superancko. I zupka, i herbatka.
One more outside.
Czego on tak wychylił, no? Tak sobie muszę przypomnieć, co ja ostatnio w tej Syberii zrobiłem. Bo kurwa nie pamiętam, na czym to ja się zatrzymałem.
Let's go A again.
He's on train.
Wait up, wait up.
One is solo probably. Go to main. One coming from connector. Watch connector and top dog for him.
Dobrze. Trochę się zamotałem na koniec, ale dobrze, że tak wyszło. siedem jeden, no nie jest najgorzej.
Three, three, man.
Dobra. Jednego się dało uspać. No teraz mi powiedz, na czym ja się zatrzymałem na Syberii. Bo nie pamiętam.
Wait for me, wait for me, wait for me, I'm all
That should be con.
Go smoke con.
Oh, con, con, you see.
Dobrze! Ale jestem dobry w tą grę. No tak, ale... Ale ja... Kurwa, ty, ale co ja szukałem? Gdzie ja miałem iść? A, y, wiem. Muszę się cofnąć, tego mamuta ze ściany narysować. Szu- przecież szukaliśmy na YouTubie, gdzie ten mamut jest, nie? No, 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 to właśnie tam. Ja pierdolę, jestem dobry! Wiedziałaś to? Kurwa. No, no, tak sobie teraz przypomniałem, że tego mamuta szukałem, mówiłem, że nic tam nie ma, no. I powiedz mi, że ja nie zasługuję na wyższy poziom niż siódmy w tej grze. Słyszałem jedną ścierę tutaj. Właśnie tą.
Pop dog, pop dog.
A! Skurwiwór. Ale dobrze, dobrze gramy. Znaczy, są mecze, gdzie nie zasługuję, to prawda.
Bro, can you play? Can you play A main? Uh, four of us will go.
Ale...
Just take their attention and go back.
Ale, ale, ale co? W sumie to gówno, nie pamiętam. Myślisz, myślisz, że ktoś to wychyli? Kurwa, wychylił. Pierdalam.
One heaven.
One, one, one coming.
Kurwa mać, to to akurat zepsułem. Ale ogólnie ja sądzę, że zasługuję chociaż na jeden poziom wyżej w tym C S-ie, w sensie na tym Faceicie. Wiadomo, siódmy to jest wyżej niż połowa już wszystkich poziomów, ale
Let, let's take this round, guys, please.
myślę, że zasługuje na wyższy. Dobra. I nie wiem, czy jesteś, czy już się przełączasz, ale powodzenia ze szkiełkiem.
I got a default.
Pięknie, kurwa, Kubuś! Na razie zajebisty mecz. Jeszcze nie. Dobra. Ale no powodzenia z tym szkiełkiem, jak się będziesz bawić. dziesięć dwa, zajebisty wynik. Byleby tego nie zjebać teraz po C T. Bo ja też tak lubię zrobić, że po jednej stronie mi idzie dobrze, a później gram jak gówno. To może jednak później na Syberię pójdę, póki mi się tak fajnie gra. Syberia poczeka. Idzie tu jeden. Kurde. Ech, chuj, zagram Digla, może siądzie. Ale ostatnio z Digla mam <clears throat> troszkę gorszą formę. Kiedyś jakoś z tego Digla lepiej mi siadało. Chociaż no wczoraj zajebałem ładną akcję jedną z Digla. Aż, aż miałem ból dupy, że nie nagrywałem. No i już się nieciekawie robi, no. Było dziesięć dwa, jest dziesięć cztery. Nie fajnie, nie fajnie. Ogólnie pomyślałem sobie o tym G T A San Andreas i ogarnąłem, że ja dopiero G T A San Andreas będę mógł ogrywać, jak i Syberia i Vice City będzie na YouTubie. No tak to nie będę miał miejsca. Ale przysięgam, no w sensie jak ja będę chodził do roboty, to raczej już nie będę miał tyle czasu na nagranie. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, nie? E. Autentycznie mi kurwa w tym meczu wszystko wychodzi na razie, nie?
Dawno takiego meczu nie miałem, co no prawie wszystko by mi siadało. O ty rzeczywiście. Jakiś Urson. Dobra, co my tu mamy? Jakieś wodogłowie. To tu mamy. Nic ciekawego w sumie. Radyjko. O, już nie ma radyjka. Jestem, siemano. To kurwa ty. Patrząc na to, to te ósme poziomy to nie jest jakiś wow. Chujowego smoka dałem. Bo nic nie widzę. Ale się udało. Bo się zablokowałem o gałgana. O kurwa. No to to zjebałem akurat. A, no to dobrze. To co chciałaś, to zrobi, nie? Zajebisty mecz. dwadzieścia jeden siedem na Faceicie. Zajebiście. Oczywiście on idzie na YouTube'a, także zapraszam do innych materiałów i do zostawienia lajka i suba, także dzięki i siemano. No i dobra, i sztos. Ile dostałem za ten meczyk? trzydzieści punktów.